Czy warto narażać się na stres i ciężkie sytuacje życiowe? Właśnie jadę z Biedronki i u mnie w głowie powstał taki pomysł nagrać ten krótki filmik na ten temat. Czy warto w ogóle narażać się na jakieś tam niedogodności, ciężkie sytuacje, na stres, na trudności. Powiem wam, że nikt nie chce, oczywiście. Nikt nie lubi tego, nikt tego nie pragnie. Jak ja też nie, ale są duże plusy od tego, bo my później, jak już przeżyjemy coś takiego bardzo negatywnego w swoim życiu, ciężkiego dla nas, trudnego do przeżycia, emocjonalnego, to my po prostu później zaczynamy jakby troszeczkę w inny sposób spojrzeć na świat i szczęście sprawiają nam proste rzeczy. Na przykład ja troszeczkę popracowałem fizycznie dzisiaj i zajrzałem do Biedronki i powiem wam, że jeszcze kiedy pracowałem, chciałem po prostu sobie kupić czekolady. A tam była jeszcze taka reklama, tam czekolada Nussbeisser, tam i tak dalej, fajna. I ja tak bardzo chciałem sobie kupić te czekolady. I wyobrażałem sobie już, jak będę je jadł. I teraz powiem wam, że jestem kompletnie szczęśliwym człowiekiem. Po prostu kupiłem sobie czekoladę. I to jest bardzo prosta rzecz, w miarę tania. No na przykład jak pracujecie, nie wiem, nieważne, tam 15 na godzinę, 20, 30, 50. Ta czekolada kosztuje, nie wiem, z 5 zł. Możecie sobie kupić i poczuć po prostu. To po prostu kawałek szczęścia. Ale niestety nie wszystkie ludzie mogą myśleć w taki sposób. Bo na przykład jak człowiek ma już bardzo dużo różnych takich przyjemności w życiu, ma dużo kasy, ma tam fajny samochód, na przykład, albo ma po prostu takie łatwe życie, nie czuje stresu, nie czuje jakichś trudności i on po prostu nie będzie jakby odczuwał cenności tych prostych rzeczy, tak? Ja na przykład byłem w wojsku i powiem wam, Państwo w białoruskim. To jest tak, jakby, nie wiem, 30 lat temu w Polsce w takim wojsku byłem i powiem wam, że marzyłem po prostu wieczorem wypić herbaty i porozmawiać z mamą. To było moje marzenie, bo ja pracowałem tak dużo, emocjonalnie było tak ciężko i po prostu ja tam no pobiłem się tam kilka razy, ale to nie do tego filmiku. No i to tylko świadczy o tym, że jednak warto przeżyć coś ciężkiego, żeby później jakby te lepsze rzeczy czuć bardziej mocno. No i teraz w moim życiu na przykład, nie wiem, <laughs> kolega pokazał mi drona, ja byłem jak dziecko zachwycony tym dronem, albo tam jeszcze coś, na przykład daj mi pograć w gierkę, a ja mam 32 lata, też będę jak dziecko się grał w tą gierkę. No, z takich prostych rzeczy jestem pod wrażeniem czasami, bo no, gdzieś tam w życiu miałem trudności i no powiem wam, że jeżeli porównywać, <laughs> kurde, to moje życie tutaj, z tutejszym w Polsce, to jest jak niebo i ziemia. Dobra, i to wszystko.